Typowa sto dwudziestka. Jak zrobić do tego najprostsze oświetlenie, taka belka, żeby była po taniości. Pierwsze to pasek blachy aluminiowej na wymiar, kupiony z Allegro. Do tego taśma sztywna. Ma być sztywna i nie byle jaka. Ma być z diodami S M D siedemdziesiąt dwa trzydzieści albo osiemdziesiąt pięć trzydzieści. Długość według potrzeby metrowe są, ale można zrobić z trzech pięćdziesięciocentymetrowych, złożyć półtora metrowe oświetlenie. Tu macie już taką gotową, co prawda na taśmach, zwykłych taśmach przyklejony, podwójna E, E, R G B oraz siedemdziesiąt dwadzieścia diody S M D zimne. Zawsze zimne, jak najbardziej zimne kupujemy. I belka, belka gotowa. Jak teraz dalej robimy? Do tego jest potrzebny zasilacz. Najlepiej właśnie taki, bo ma najlepsze chłodzenie i nie oszczędzamy tutaj sto watów, dlatego że się będzie mniej grzał i dłużej popracuje. Do tego ja bez takiego sterownika w ogóle nie podchodzę teraz do oświetlenia, e, baniaka. Do tego oczywiście przewód wstążkowy do podłączenia. A, tu jeszcze wtyczka była, proszę nie zapomnieć. Przewód z wtyczką. E, T L W Y sześć razy zero przecinek trzydzieści pięć milimetra kwadratowego. Nie warto kupować metra, to jest tanie, walnąłem od razu cztery metry. Jak to teraz dalej robimy? Taką, taką sztywną taśmę na podłożu aluminiowym już należy przykleić do tego radiatora, do tego paska blachy. Układamy sobie. Do tego służy klej termoprzewodzący. Nie jakiś tam, tylko ten. To taniocha jest jakiś, nie pamiętam, parę złotych kosztuje. Najmniejsza tubka wystarczy.
No i potem idziemy do Lidla i kupujemy sobie taki rękaw do pieczenia. To jest niezwykła folia, tylko folia mylarowa. Ona wytrzymuje temperaturę dwieście stopni, więc nawet jak będzie dotykała do tej rozgrzanej diody, to się nic nie będzie działo. I ona, i, i teraz, żeby to uchronić przed wilgocią, no to trzeba posmarować takim silikonem akwarystycznym wokół, cały obszar wokół taśm, już po podłączeniu przewodów, tak żeby tam się wilgoć już nie dostała pod spód, i mamy gotową belkę. Ja to przyklejam do pokrywy. Pokrywa u mnie od dawna to jest zwykła płyta poliwęglanowa cięta na wymiar. Cieniutka, leciutka. O, przyklejamy ją tam od spodu, możliwie z przodu, najwyżej po środku, tak żeby dawała oświetlenie ryb z frontu, a nie od tyłu, że tylko cienie widać. I gotowe. W opisie dam jeszcze linki do tych taśm, gdzie je te, tych sztywnych, gdzie je kupić i jakie. Ale zawsze jest to zestaw R G B na diodach pięćdziesiąt pięćdziesiąt oraz jakaś zimna biała na dobrych diodach. Najlepiej siedemdziesiąt dwadzieścia. Tutaj jest siedemdziesiąt trzydzieści. No jeszcze nowsze. I to by było na tyle.